Czymś, bo coś tutaj wyszło na jaw, jest jakaś prawda, więc ym, tutaj będzie jakiś koniec dla kogoś, tak? Bo tutaj są bardzo negatywne energie, to znaczy jest złamane serce, jest smutek po prostu, więc co Was może zaskoczyć, to jest, że Wy w tym wszystkim macie jakby pomoc wszechświata. On jest z Wami, bo macie tutaj to szczęście, macie szóstkę buław i jest sprawiedliwość. Czyli Wy wyjdziecie z tej energii, Wy będziecie może zaskoczeni tym, że pozytywnie dla Was ta sytuacja się rozwiąże, chociaż trochę czasu to może zająć, wiecie, to może zająć trochę czasu. Mm, może jakaś wiadomość przyjdzie i ona Wam pomoże tutaj, tak? Ktoś może się odezwać, może jakaś młodsza osoba, może jakiś prawnik Wam tutaj doradzić, ale sprawiedliwość jest po Waszej stronie, bo Wy tutaj wygrywacie coś. Jeżeli tutaj jest sąd i będzie jakaś sprawa w sądzie, to Wy to wygrywacie. Więc yy, może dlatego tutaj jest to, że sami byście nie dali rady, ale poprosicie kogoś o pomoc. To może być jak, no właśnie, <laughs> nie dziecko, no chyba że to dziecko chodzi też tutaj. Jest jakiś smutek. W każdym razie wygrywacie. Jeżeli sprawa będzie w sądzie, to wy wygracie i będziecie zaskoczeni, ale szczęście jest po waszej stronie. No dobrze, na co uważać? Słuchaj, jest jakieś oczyszczenie, jest szóstka kielichów. Szóstka kielichów to jest osoba z przeszłości, ale to są też wspomnienia. Jest dziesiątka kielichów, sąd ostateczny.